Dzień dobry, grupo! No to dziś jedziemy z ustawą o niektórych zawodach medycznych. Będzie długo i nudno, niestety. Od jej wejścia minęło trochę czasu i zapewne większość już o tym wie i znalazła podstawowe informacje o tym, co ona zmienia i co wnosi. No ale chyba dobrze będzie pogadać o niej także i u mnie. Jest to bardzo duża rzecz, wciągnięcie naszych zawodów na listę zawodów medycznych. Być może tego typu zmiana prawna dla większości jeszcze nie dała się odczuć, ale to wiele zmienia i otwiera wiele możliwości. Wiem, że nie każdemu to się podoba i pojawia się sporo wątpliwości, ale w dłuższej perspektywie, w mojej opinii, przyniesie to pozytywne skutki. W opisie tego filmu wrzucam linki do ustaw, rozporządzeń i innych stron, o których będę mówił w tym filmie. Podstawowym zadaniem ustawy było wprowadzenie zawodu asystentki i higienistki stomatologicznej na listę zawodów medycznych. Dzięki temu zaczęły nas dotyczyć także inne rozporządzenia i ustawy regulujące tę branżę. Oraz nasze zawody także zostały obudowane prawnie, a to jest solidny fundament, na którym można rozwijać te zawody, budować ich znaczenie oraz strukturyzować. Owa ustawa określa kilka rzeczy. Po pierwsze, wprowadza asystentkę i higienistkę obok innych zawodów na listę zawodów medycznych. Po drugie, wdraża centralny rejestr osób uprawnionych do wykonywania zawodu medycznego. Po trzecie, określa obowiązki z ustawicznym rozwojem zawodowym na czele. I po czwarte, określa i opisuje odpowiedzialność zawodową dotyczącą naszych zawodów wraz z procedurą postępowania. Dodatkowo, stosowne rozporządzenia i załączniki określają zakres naszych obowiązków. Koniec z czasami, w których musieliśmy się zastanawiać, co nam wolno, a czego nie. Wiem, że aktualna lista obowiązków dla higienistek wymaga zmian i jeszcze długa droga przed nami, ale jest od czego zacząć. Inne prowadzą do zmian w zakresie minimalnego wynagrodzenia, ponieważ jako zawód medyczny od teraz nasze wynagrodzenie minimalne jest przeliczane inaczej w stosunku do samowolki przed wejściem ustawy w życie. Dotyczy to osób zatrudnionych w podmiotach leczniczych. Ważne, że za wykonywanie zawodu medycznego uznaje się nie tylko naszą typową pracę w gabinetach, ale także prowadzenie zajęć w placówkach umożliwiających uzyskanie wykształcenia niezbędnego do wykonywania danego zawodu lub wykonywanie pracy na rzecz ustawicznego rozwoju zawodowego. Uznaje się również prowadzenie badań naukowych i prac rozwojowych, których tematyka dotyczy danego zawodu. Również kierowanie pracą zawodową wykonujących dany zawód medyczny, a nawet pracę administracyjną, w której wykonuje się czynności związane z przygotowaniem, organizowaniem lub nadzorem nad udzielaniem świadczeń opieki zdrowotnej. To oznacza, że na przykład jeżeli sami nie stoimy przy fotelu, a na przykład pracujemy jako koordynator danego zawodu w klinice, to też to uznaje się za pracę w zawodzie medycznym lub jak na przykład w moim przypadku pracę jako nauczyciela danego zawodu.
I owa praca może być wykonywana w ramach umowy o pracę, umowy zlecenia czy innej cywilnoprawnej lub nawet jako wolontariat. Co ciekawe, ustawa opisuje, że zawód medyczny można wykonywać także jako przedsiębiorca nie będący podmiotem leczniczym. Ja to rozumiem tak, że jak ktoś ma swoją działalność i wykonuje pracę w gabinecie dentystycznym na zasadzie B2B, to też można to wliczać jako pracę w zawodzie medycznym. Rejestr i punkty edukacyjne. O rejestrze już mówiłem. Jest o tym krótki filmik. Sama ustawa go wprowadza i uważam to za dobrą rzecz. Celem ustawy jest m.in. podniesienie jakości świadczonych usług i nieco ogarnięcie naszego środowiska i zmuszenie do dalszej nauki, rozwoju i rozwijania swoich kompetencji. A tego typu odgórne zarządzenia wiążą się z systemem rejestracyjnym, który umożliwi monitorowanie personelu tego typu. W parze z rejestrem idzie ustawiczny obowiązek rozwoju zawodowego, czyli popularnie mówiąc zbieranie punktów edukacyjnych. I jak to wygląda? Po rejestracji i uzyskaniu wpisu automatycznie mamy nałożony obowiązek uzyskania 200 punktów edukacyjnych w cyklu pięcioletnim, rozpoczynającym się od 1 stycznia roku następnego po rejestracji. To znaczy, że jeżeli na przykład zarejestrujesz swój dyplom, no nie wiem, 12 lipca 2025 roku i uzyskasz wpis na przykład 20 lipca 2025 roku, to Twój okres na uzbieranie punktów zaczyna się 1 stycznia 2026 roku. I masz na to 5 lat od tej daty. Po tych 5 latach zebrane punkty rozliczamy w naszym urzędzie wojewódzkim. W trakcie wspomnianego okresu trzeba zebrać 200 punktów. Jeżeli zbierzecie w ciągu tych 5 lat więcej niż 200 punktów, to nadwyżka nie przechodzi na następny okres. Nie ma tu takiej promocji. A punkty musi zbierać każda zarejestrowana osoba, i ta pracująca, i niepracująca w danym zawodzie. Warunkiem jest rejestracja. Po rejestracji i akceptacji dostaniecie z Urzędu Wojewódzkiego kartę rozwoju zawodowego. Urzędy wojewódzkie przesyłają ją na adres e-mail. Jeżeli nie dotarł, no to do tych urzędów trzeba się zgłosić. No i możemy zbierać. Gdzie zbierać punkty? Mówi o tym rozporządzenie z 19 kwietnia 2024 roku. I tu przytoczę kilka najważniejszych kwestii. Ogółem radzę się z tym zapoznać, aby dobrze rozplanować sobie zbieranie punktów, bo są pewne limity na poszczególne rodzaje zbieractwa. Mamy dwie drogi i z obu musimy skorzystać. Droga pierwsza. Kursy akredytowane przez Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego, czyli CMKP, do których zaliczamy kursy. Pierwszy rodzaj to kurs doskonalający, warty 120 punktów i trwający 4 dni. Są to kursy obowiązkowe i każdy z nas będzie musiał w nim uczestniczyć. Ma być gwarantem odświeżania i aktualizowania wiedzy oraz umiejętności. Mocno stawia zarówno na teorię, jak i praktyczne szkolenia. Drugim rodzajem jest kurs kwalifikacyjny.
Warty maksymalnie 40 punktów. Nie jest obowiązkowy i będą mogli z niego skorzystać jedynie ci, którzy przepracowali w zawodzie medycznym minimum 3 lata, ale obowiązkowy nie jest. Oba te kursy muszą uzyskać akredytację CMKP i to na ich stronie należy szukać placówek, które taką akredytację uzyskały. Póki co wieje pustkami na liście akredytowanych kursów, ponieważ po pierwsze przepisy mają kilka miesięcy, a po drugie wymogi stawiane przez CMKP, aby uzyskać taką akredytację, są dość wysokie. Dlatego chwilę potrwa, aż zainteresowane placówki spełnią wymagania. I dobrze, wysokie standardy tych kursów tylko zagwarantują, że same kursy będą wysokiej jakości i będą przydatne. Ogółem kursy te są płatne, ale ostatnimi czasy wdrożono projekt dofinansowywania tych kursów z funduszów europejskich, więc niektórzy skorzystają z nich za darmo. Informacja o tym jest na stronie CMKP. Druga droga to samokształcenie. I tutaj możemy zbierać punkty za takie bardziej znane nam formy aktualizacji wiedzy, czyli kursy, z których już korzystamy od lat, prowadzone przez różne osoby, firmy czy instytucje. Zaliczamy tutaj kursy stacjonarne, hybrydowe, webinary, kursy online, teoretyczne i praktyczne. Do samokształcenia wliczyć można także tworzone przez nas publikacje naukowe, książki, prowadzone badania, prenumerowanie czasopism naukowych i branżowych, zdobywanie tytułów naukowych, udział w kongresach, konferencjach, zjazdach, w sympozjach. Szereg różnych aktywności jest punktowanych, a nie będę wymieniał wszystkich, doczytacie sobie. I co ważne, na każdą aktywność jest limit zdobytych punktów, dlatego trzeba sobie dobrze rozplanować, ile i z jakich form uzbieramy tych 200 punktów. Za każdym razem, gdy zdobędziemy punkty, podmiot realizujący dane szkolenie musi nam w ciągu 7 dni wystawić dokument potwierdzający zdobycie tych punktów i przesłać go do nas. I to potwierdzenie wpisujemy w naszą kartę rozwoju zawodowego lub dołączamy po prostu to do naszej karty rozwoju zawodowego. I niezależnie z jakiej formy doskonalenia korzystamy, ustawa przyznaje nam 6 dni urlopu szkoleniowego. Ten urlop na zdobywanie punktów trzeba będzie ustalać sobie z pracodawcą. I pamiętajcie, jest to obowiązkowe. 200 punktów w ciągu 5 lat. Jeżeli nie uzbieracie tych punktów, nie grozi Wam utrata dyplomu czy wykluczenie z zawodu, ale możecie dostać decyzję o zaprzestaniu wykonywania zawodu do czasu uzupełnienia tych punktów. Czasem przepisy także będą się zmieniać i kto wie, jakie sankcje finalnie będą na nas spadać za niedopełnienie tego obowiązku. Chyba wszystkich interesuje także kwestia finansów. Czy ustawa wprowadza w tym jakieś zmiany? Tak. Jako zawód zaliczany już do zawodów medycznych zgodnie z ustawą mamy inaczej naliczane minimalne wynagrodzenie i mówi o tym ustawa z dnia 8 czerwca 2017 roku o sposobie ustalania najniższego wynagrodzenia zasadniczego niektórych pracowników zatrudnionych w podmiotach leczniczych. Na jej końcu jest tabela. My należymy do grupy siódmej, czyli innego zawodu medycznego z minimalnym średnim wykształceniem i nasz przelicznik wynagrodzenia to 0,86.
I co to zmienia? Do tej pory nasze wynagrodzenia podpadały pod ogólne przepisy o minimalnym wynagrodzeniu w gospodarce krajowej, a minimalne w tym roku to 4666 zł brutto. Aktualnie nasze wynagrodzenia obliczane są na podstawie nie minimalnego wynagrodzenia, a średniego wynagrodzenia w kraju w roku poprzednim. Na przykład wystarczy wpisać w Google średnie wynagrodzenie brutto w 2024 roku. Wyskakuje nam kwota 8181 zł 72 grosze brutto. Mnożymy to razy 0,86, nasz przelicznik, i wychodzi 7036 zł i 27 groszy brutto. I to jest nasze minimalne wynagrodzenie na rok 2025. Minister właściwy właśnie na takich wyliczeniach aktualizuje nasze wynagrodzenie. A teraz, wiedząc już sami, jak to policzyć, będziecie wiedzieć, czego się spodziewać w następnych latach. Na przykład ostatnie dane za sierpień 2025 roku mówią o średnim wynagrodzeniu na poziomie 8700 brutto, tam z paroma złotówkami. Zatem w następnym roku kalendarzowym możemy się spodziewać kolejnych podwyżek, jeżeli średnia roczna utrzyma się w tych granicach. Zasady te dotyczą pracowników medycznych zatrudnionych w podmiotach leczniczych. Na ile moje rozumienie ustaw pozwala, podmiotem leczniczym jest każdy rodzaj działalności, który prowadzi świadczenia lecznicze poza praktykami lekarskimi. Ale szczerze mówiąc, do końca nie pojmuję. Jest wyszukiwarka podmiotów leczniczych, więc możecie sobie sprawdzić tutaj, czy wasz pracodawca w takim rejestrze jest. A jak są wątpliwości, to już dział kadr i płac pozostaje. Linki w opisie. Mam nadzieję, że nieco rozjaśniłem i wyjaśniłem, co wprowadza nowa ustawa. Oczywiście zapisów jest więcej, ale nie jestem w stanie przedstawić wszystkiego w 10-minutowym filmie. I pewnie z czasem wypłyną kolejne niejasności, które będą wymagały interpretacji. Teraz skupiłem się na najważniejszych aspektach ważnych teraz, a resztę do poznania pozostawiam Wam. Do następnego!